Witajcie w kolejnym filmie. I widzicie mnie z auta, więc jak się domyślacie, coś tanio nie było, super tanio!
Tanio nie było.
Mam, wracam z rośliną, już wam pokazuję. No oczywiście nie całą, bo pierw będzie film roślinny, pokażę wam przegląd z tego sklepu, to jest tłum, ale no rewelacja. W ogóle, no, to była promocja, to jest właśnie taka promocja, jaka mi się marzyła. Większą część tej rośliny zobaczycie sobie w domu, ale tak, widzicie, to jest nazwa tego sklepu i zaczęły się już spore przeceny na różne różniaste rośliny, a teraz każdy z Was może celować, co ja mam w tym wielkim, zobaczcie, to jest ogromne, między nogami mi tu stoi, bo nigdzie się nie <laughs> mieści. Możecie celować, co ja tutaj kupiłam, co to ze mną jedzie. A teraz Was zapraszam na przegląd z tego sklepu. To zaczynamy naszą przygodę po sklepach ogrodniczych. Ja dzisiaj Wam dam dwa, a czemu by nie, zaszalejmy, niech film będzie trochę dłuższy. Zaczynamy od Tuma. Jak widzicie, tu sobie przeglądam, co ciekawego jest, co przecenili i powiem Wam, no dowiecie się, dowiecie się jeszcze w tym odcinku, co ja takiego przytachałam, co się znajduje za tą folią. No ale spójrzmy sobie, bo naprawdę były duże przeceny, jeśli chodzi o rośliny zewnętrzne. Oni po części już przygotowują się na zimę. No tak to jest. No trzeba te rośliny wyprzedać, żeby zrobić miejsce dla innych. No wiadoma sprawa, przecież nie będą wszystkiego trzymać, bo i by pewnie nie mieli gdzie. Więc warto właśnie takie okazje łapać, yy, przeszukiwać te sklepy. No akurat powiem Wam, że mi się fartło i gdyby nie motywacja ze strony mojego męża, żeby się przejechać i zobaczyć, to chyba by mi się nie chciało, a tak mam swoją upragnioną roślinę. A teraz idziemy na domowe, czyli chyba coś, co najbardziej lubimy, roślinki domowe. Tutaj pierwsze co to owadożerne, trochę kolorowych i jak widzicie te stoły tak delikatnie poprzebierane jakby przed dostawą. Um, No ale coś tutaj możemy sobie znaleźć i anturia, i jakieś hibiskusy fajne. Za chwilkę przejdziemy do dalszej części roślin. Jak widzicie, już wszędzie praktycznie jesień wkracza do sklepów. No kiedyś trzeba to sprzedać, a za chwilkę będą już zimowe rzeczy. Takie są czasy, nie ma co na to namarudzić. No mi się podobała ta wystawa na dworze plus trzydzieści, a tutaj mamy takie fajne jesienne rzeczy. I te dynie strasznie mnie kuszą. No ja mam swoje szklane, w zeszłym roku zakupione, więc nie będę raczej szaleć, ale kto wie, ta wyglądała bardzo fajnie, tak realistycznie. I pomyślałam, że to nie jest takie trudne, żeby sobie samemu taką dynkę wykonać, ale ogólnie cały stół przyciągał bardzo fajnymi kolorami.
Mocno popularne stały się te świecące grzybki. No świeczki to wiadomo, zawsze są ok, ale te kolorowe dynie, no super. No ja lubię jesień, przez to, że się robi trochę chłodniej i jakoś łatwiej się oddycha. No dobra, idziemy do roślin domowych. Tu mamy fajne skrzydłokwiaty. Mam nadzieję, że tym razem będzie dobrze widać cenę za trzynaście euro. No nie jest to jakiś wielki okaz, ale można próbować. No już na przykład fajniejszy jest ten filodendronik, dyszka, taka dosyć gęsta sadzonka, ładne duże liście. I Grey Ghost. Dosyć rzadko spotykany, trzydzieści pięć euro, więc cena też nie najmniejsza, a niby to syngonium, prawda? <laughs> No dobra, co my tu jeszcze mamy? Szmitu, coś tam, coś tam. Tu troszeczkę Burle Marx, no jak widzicie, on po jakimś czasie traci tam wariegację. Dajcie znać, czy wy macie Burle Marxa i czy wasz utrzymuje wariegację cały czas? Tutaj dosyć ładna makrochiza. Za dwanaście euro, ładna sadzoneczka. I też jej siostra chyba Aurera, tak mi się wydaje. I Tajki. No taki krótszy będzie przegląd, jakoś dużo roślin też tam nie mieli. Ach, Hello Beauty. No miałam i znikła mi, słuchajcie, no to, to, to jest roślina cud, była i jej nie ma. <laughs> Mam odczucie, że faktycznie byli taką, przed taką większą jakąś dostawą, bo stołów, stoły no nie były mocno, wiecie, zapchane roślinami. Bardzo fajny był ten fikus. Za każdym razem jak go widzę, to się zastanawiam, czy nie wziąć, ale tak przez to, że te listki takie cienkie, to wydaje mi się, że jednak mógłby sobie nie poradzić. No jak wiecie, u mnie tam na półkach też już dosyć ciasno, więc no, nie szaleję, nie szaleję, podchodzę z rozsądkiem. Tu mamy również w tym sklepie większe rośliny, więc asortyment jest dosyć bogaty, że te większe jakoś troszkę słabiej im schodzą, no jednak mniejsze rośliny każdy gdzieś upcha, a te, no nie powiem, taka latea piękna. Duże liście. Tu mamy orbifolię również całkiem fajna. No oczywiście osłonki, doniczki. Sporo też tutaj tego mają i tu fajne są donice, bo można sobie właśnie skomponować tę ilo osłonkę razem z tamtą doniczką. Macie taką jakby samonawadniającą, do tego już wymyślili, żeby podwieszać sobie je, więc ilo idzie naprawdę z duchem czasu. Tu jeszcze idziemy na chwilkę na zewnątrz, bo jestem ciekawa, czy są inne te rośliny, które chciałam, ale nic takiego nie znalazłam. I fajna wystawka jest właśnie tych kaktusów. No ładnie to wyglądało, szczególnie ta duża z tyłu opuncja, spójrzcie, jakie talerze wielkie. No ciekawie, ciekawie to wyglądało, przyciągało wzrok, bardzo ładne rośliny. I jeszcze moment sobie tutaj pobędziemy na zewnątrz, potem pokażę Wam roślinę, którą kupiłam. A, oczywiście maluszki, no musiałam zejść na maluszki. I Zobaczymy się właśnie w domu, pokażę Wam roślinę, którą kupiłam, a potem pójdziemy jeszcze do jednego ogrodniczego. Więc widzimy się już w domu z moim nowym nabytkiem balkonowym i on ma pewien, pewną inną roślinę zastąpić, która miała być bardzo podobnym pomysłem. Na tą się w końcu zdecydowałam, no a że cena była genialna i nawet wspominałam w którymś odcinku, że jak cena będzie w miarę przystępna, to jak najbardziej wtedy sobie ją kupię i oto i ona jest ze mną. Juka rostrata w pełnej krasie. No cudownie wygląda, nie jest ona tak od podłogi, nie jest prawie mojego wzrostu, po prostu stoi sobie tutaj na stole już od paru dni, bo jeszcze tu z tyłu za mną jest... Nie, to nie, tego się nie chcemy pozbyć, ale widzicie, zaraz Wam pokażę z bliska, ale pierw pogadajmy sobie chwilę o tej juce. Ona mnie kosztowała dziesięć euro. dziesięć euro, więc żal było jej nie wziąć. Ja Wam kiedyś pokazywałam, że w Obim są takie dostępne, ale były dużo droższe za mniejszy okaz. Coś mi się wydaje, czekajcie, czy tu jest stara cena, ja sobie zerknę, bo przy kasie raz kosztowała trzydzieści. Nie, nie, nie ma, nie ma tu ceny, ale myślę, że koło pięćdziesiąt dziewięć euro chyba za taki spory okaz. Już Wam pokażę. Oto tu okaz kosztuje sześćdziesiąt euro, czyli pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w normalnej cenie, a mi się fartło i mam ją za dychę. Za dychę, no to żal nie wziąć. Wygląda cudnie, bosko, przepięknie. Trochę kuje, no nie będę kłamać, że nie kuje, delikatnie, ale ja chcę, wiecie, trochę ją wyżej postawić, tak żeby mniej więcej pies tutaj ze mną siedzi i mi sapie. E, tak, żeby, żeby jakoś mocno nie przeszkadzała. To jest mrozoodporna roślina, więc myślę, że z niej będę mocno zadowolona.
Chwilowo jeszcze stoi no w donicy, bo muszę wysiedlić tą tu. Tą kupiłam w Lidlu za piętnaście i ona coś nie za bardzo chce rosnąć. Gubi praktycznie liść za liściem. Ten też taki jakiś niedorobiony jej wyszedł. Ja ją sobie przesadzę, wsadzę do innej doniczki, odstawię gdzieś tu niżej może i tak będę ją obserwować, czy to się nada, czy nie. Jak się ktoś zastanawia, to tak tu jeszcze stoi suszarkę, trzeba wyrzucić. I prawdopodobnie właśnie nie wiem, czy nie zmienię też miejsca za jakiś czas bananowi tu. Jego dam w większą donicę, bo to jest wariat, on puszcza liść za liściem. I myślę, że ta piękna juka, ona świetnie tu będzie wyglądać jak... No to jeszcze nie jest młoda roślina, ale też nie jest jakoś mocno dojrzała, bo jak tu widać, ona jeszcze nie robi takiego fajnego pnia. Znaczy się robi pomału, no to, to jeszcze liście są tam w dole, o to tak mniej więcej kreuje się, tak jak tu widać. No ale ona mi się tak podobała, no i żal było nie wziąć, jak się odsunę, to będzie widać, jaka ona jest duża. Jest wielka, ale jest śliczna jednocześnie, więc bardzo mnie cieszy, że postanowiłam ją kupić, że no warto nam się, bo była ostatnia jeszcze w takiej rewelacyjnej cenie, więc warto teraz chodzić i poszukiwać właśnie takich roślinnych perełek, no bo inaczej tego nie można nazwać, to już jest praktycznie taka fajna, większa, bardziej dorodna roślina, z niej już coś jest. W wyjątkowych cenach, czyli trochę niższych niż zazwyczaj, albo i dużo niższych, bo dziesięć euro to dla mnie to jest po prostu, wiecie, śmiech na sali, to sobie petunie można kupić trzy za dziesięć euro w tych czasach, a nie taką dorodną, okazałą roślinę, która nam najprawdopodobniej przezimuje i która będzie świetnie wyglądać, o ile się przyjmie. Jak się nie przyjmie, to wiecie, dziesięć euro też nie jest jakaś tragedia. Postanowiłam, że dołączę Wam pierwszy sklep ogrodniczy, w którym byliśmy tego dnia, i to jest Seebauer, jeden z fajniejszych sklepów, bo on jest taki naprawdę mocno ogrodniczy. Tam znajdziecie wszystko do ogrodu, i zewnętrzne, i domowe rośliny, i osłonki, i na zewnątrz e, osłonki, doniczki, no wszystko, co jest nam potrzebne. On jest bardzo dobrze zaopatrzony i tu zawsze wita nas na samym początku mnóstwo takich dużych, dorodnych roślin, ale ja tu się zafiksowałam na orchideach. Spójrzcie, ile tu jest stołów i to są tylko i wyłącznie stoły z orchideami. Po drugiej stronie są również, po prawej również orchidee już w takich doniczkach z aranżacjami. No i oczywiście ja tu pobiegłam, bo tu jest bardzo fajny stół, zawsze z takimi roślinami rzadziej dostępnymi w innych sklepach. Mam takie jakby kolekcjonerskie. No wiadomo, że one już stały się mniej kolekcjonerskie, ale mimo wszystko fajnie sobie kupić takiego dużego Ring of Fire'a za piętnaście euro, um, czy Painted Lady, czy to większe Melanochrysum, które zaraz zobaczymy. No i Monstera Variegata, no to niestety cenowo troszkę dużo, bo zajrzyjmy sobie, to, ile pamiętam, to jest sto dziewięć euro, więc no nie jest tanio, bym powiedziała, ale już te dorodne Melanochrysum, czemu by nie, fajna cena, albo piętnaście, albo osiemnaście. Tak jakoś z ostrością tego dnia kiepsko było.
Stół pełen, pęka aż w szwach i tu mamy dużo roślin na wieszaczkach, czyli już takie przygotowane do podwieszenia. Jak ktoś by naprawdę chciał sobie coś tego dnia kupić, to myślę, że spokojnie można było wybrać z tych roślin coś ciekawego. Kolejne rośliny i tu mamy bardziej pnącza. Jest i trzykrotka, ale piękna jest ta trzykrota na nóg. Jejku, jak ona mnie tam przyciągała swoim wzrokiem, bo to ładna roślina, kolorowa, fajnie rośnie, można łatwo pobrać szczepki, dobrze się ukorzenia. Ja nie swo-, niestety swoje na nóg straciłam, no ale z-, żaden problem, zawsze można kupić, jak widzieliście, tutaj było ich sporo. Ponownie rośliny na wieszaczkach, tu mi przykuły mój wzrok, no bo kolorowo się zrobiło. Piękna markgrawia. Co my tu jeszcze mamy? Trzykrotki, takie mocno purpurowe, bym nawet powiedziała, białe trzykrotki, saksifragi. Dużo, dużo. No i hoje, one również ciągną, ciągną, to taka fajna, duża Eskimo, ale ja się zafiksowałam na tej, bo była bardzo ładna. Tu mamy trzydzieści chyba bodajże euro, dwadzieścia siedem, e, za tą odmianę. Niestety nie pamiętam dokładnej nazwy, ale spójrzcie, bujna roślinka, nie taka bidna, tylko naprawdę kawał rośliny, że wieszacie i od razu jest na czym oko zawiesić i na pewno przyciągnie wasz wzrok i nie tylko pewnie wasz. No tu tych roślin było więcej. Mm, tu ładna hoja chyba Matilde, Eskimo ponownie. No i takie jeszcze jakieś dodatki do podwieszenia, jakieś konary. Jak się zastanawiacie, kto tak sapie, to psy mi się tutaj bawią. Ja niestety nie dałam rady dograć dźwięku w sklepie, bo straszny, strasznie duży ruch był. A jak znacie moje psy, to wiecie, że one uwielbiają przeszkadzać i bawić się wtedy, kiedy ja coś robię. No piękna ta Wayetii, piękna. Musicie przyznać rację, gęsta. Ja widziałam ostatnio w Obim taka przerzedzona, przebiedzona za dwadzieścia euro, no to wiecie. Krochiniana, ładna, gęsta sadzoneczka. I tu była jedna z hoi, nad którą się zastanawiałam, ale jak wiecie już, jak oglądaliście mój unboxing od Edyty, to wiecie, że już mam tą hoję. Dobrze, że nie kupiłam. I to chyba właśnie była taka butonia. Spójrzcie, jaka ładna, dorodna sadzoneczka. Fajne, ciekawe liście, nad nią się dosyć mocno zastanawiałam, a na szczęście nie kupiłam, bo już teraz mam swoją Linearis. Ładne, dorodne, fajne, tak zwisające, taki egzotyczny klimat robiące. Cały stój, stół tylko i wyłącznie hojki. Też dosyć rzadki widok. Nieczęsto się spotyka hoje w sklepach ogrodniczych, a tu proszę bardzo, mamy ładne, fajne sadzoneczki. Ponownie Wayetii. W ogóle myślałam, czy też sobie nie wziąć takiej Matilde, Wayetii. Ja to pół stołu pewnie zabrałam. Na szczęście ja wiem, ja wiem, ja muszę się powstrzymywać, mam mało miejsca. No ale jakby tak sobie połączyć jedną hoję z drugą.
No to zawsze jest do przemyślenia. Wiem w razie czego, gdzie trzeba zajechać. Tu mamy rafidoforę tetraspermę, ym, tylko taką jakby żółtą wariegacją, a nie białą. Ładne princeski i to chyba ta odmiana Merbel. Scindap-, Scindapsusy. Mój Boże. No i teraz, no przecież pamiętasz nazwę tej rośliny. <laughs> Zapomniałam, słuchajcie. Syngonium <laughs> miałam na myśli. Tu również nie brakuje drzewek bonsai, a po drugiej stronie stół z kalateami. No to są rośliny, które przyciągają wzrok. Nie powiem, że nie, ale tak samo jak wzroki często przyciągają przędziora, więc ja to lubię sobie na nie popatrzeć. Chociaż maranta nie powiem. Maranta tricolor, czy no bardziej tricolor mi wychodzi niż lemon lime. Wydaje mi się, że lemon lime gdzieś tam zaginęła w akcji, więc niestety nie mogę się już nią pochwalić. Trochę alokazji i ciekawe. Widzicie, frytki sobie stoją, kiedyś tak ciężko dostępna roślina do zdobycia. Kupę kasy trzeba było za zielonego zwykłego zapłacić, a teraz stoją sobie na stołach i nikt nie chce, nikt nie chce. <laughs> Ale miło popatrzeć, dwanaście euro i naprawdę dorodna roślinka. Nie wstyd postawić na półeczce. Tylko u mnie troszeczkę ciężko rosnąca, nie będę was kłamać. Lepiej właśnie ro-, mi rośnie Silver Dragon, e, czy Black Velvet, dużo dłużej się u mnie utrzymały właśnie niż... No frytek w miarę rośnie od czasu do czasu, jak mu się chce. Tak jak wspominałam, są tu osłonki, rzeczy dekoracyjne, jakieś podpórki, wsporniki do roślin, pełen stół hortensji. Tu teraz będą takie działy bardziej... O, ta alokazja tu zachwyca, naprawdę spójrzcie, jaki to ogromny liść jest. Więc teraz będą stoły bardziej kolorowe, rośliny kwitnące, więc przeskoczymy je trochę i pójdziemy w stronę mm, za chwilkę sukulentów i kaktusów. No ich tu oczywiście też nie brakuje, ciekawy wielbłąd z drewna, więc mm, widzicie, to jest... Przeszliśmy pół sklepu, pół sklepu roślin wewnętrznych. Tu mamy jeszcze takie fajne osłonki. A no i już sukulenty i kaktusiki. Zawsze dosyć duży wybór. Ładnie porozstawiane, nie są jakoś mocno pościskane, wszystko ma tu luz jakiś taki, wiecie, czasem rośliny są tak upchnięte, że no mało miejsca mają, żeby coś tam, wiecie, jakoś normalnie rosnąć. A tu proszę bardzo, zero ścisku, tłoku, od razu przygotowana ziemia do roślin, do kaktusów. No i haworsje. Haworsje, rypsalisy, aloesy, bardzo duży wybór. Nawet hoje curry są.
Nawet takie ładne, dorodne ceropegie się trafiły. Eszewerie i takie nowości eszeweria w szkle. Liściona bez korzeni, tak jakby tylko położona na wodzie. Duże, ogromne euforbie. Mnie ten tutaj zakątek y, zauroczył, przez tak fajnie był zagospodarowany. No i tu już mamy kłujące sprawy, czyli kaktusy. Więc ja zawsze z taką delikatną ostrożnością podchodzę do tego rodzaju roślinek. No zaraz będą takie super malutkie. O, nawet sedum burrito jest w takich naprawdę mini, mini <laughs> rozmiarach. I tu również były takie juki ciekawe. Ciekawe, jestem, zastanawiam mnie to, czy one właśnie również się nadadzą na zewnątrz. No ale tak ostrożnie, ostrożnie. Już mam swoją, jak widzieliście. Fajne banany. Patrzcie, jakie dorodne. Tam parę sadzonek było w tej malutkiej doniczce. Paprotki i to jest cały stół z roślinami mini. Ten hibiskusik był ładny, nie powiem, że nie. Dorodny. Dorodny, fajne białe liście. I podobno całkiem przyzwoicie rośnie on na balkonie latem. Więc też się tutaj nad tym zastanawiałam, bo naprawdę fajna roślinka. Ciekawe listki ma, ale przez to, że one wydają się takie delikatne, to też mam takie wrażenie i odczucie, że no może być ciężko z jego uprawą i najpewniej najlepiej by mu się rosło właśnie na balkonie. Dajcie znać, czy macie takiego hibiskusa też już, czy stoi u Was na balkonie. Tu jest oczywiście mój taki w głowie przegląd fiołków, czy może coś tam z wariegacją się trafiło, ale niestety tym razem nic nie było, a czasem bywają, bywają takie błędy w dostawach, że można właśnie fiołka z wariegacją trafić jako normalnego, ale to się rzadko zdarza. Oczywiście jak jest, to się zastanawiam, nie kupuję, a potem żałuję i pluję sobie w brodę. Patrzcie, pięknie wybarwiona trzykrotka na tle innych, na, na tle tych wszystkich roślinek. No naprawdę, mega, to od razu tak, wiecie, rzuca się w oczy mocno, że aż trzeba tam zawiesić wzrok. Tu mamy maranty i sprawdzam sobie cenę, bo niby ten stół to jest tak dwa pięćdziesiąt. Ale jak widzicie, na przykład lemon lime w takiej mini doniczce, gdzie normalnie czasem w sklepach pięć pięćdziesiąt, to już macie taką okazałą doniczkę, yy, większą roślinę w tej cenie. Tutaj nogi słonia, tam z przodu zamiokulkasy, więc też nie omieszkam sobie zerknąć, co ciekawego oprócz tych zamiokulkasów na tym stole się znajduje. No, bez żadnej wariegacji, takie wiecie, normalne, tradycyjne, zielone zamiokulkasy. Do tego trochę monster i ponownie jakaś ciekawa rzeźba drewniana.
Tak jak wspominałam, sklep jest bardzo duży, już tam po części widać osłonki, to jest e, dział dla zwierząt, tam dla ptaszków, żeby nakarmić. Tu znowu są skrzydłokwiaty od najmniejszego do największego. No ten sklep obfituje w rośliny, a tam na samej górze właśnie jest taki podest, na tym podejście, podejście, no tak jakby piętrze jest właśnie restauracja. Tu taki miszmasz roślinny, ale też musiałam sobie zerknąć, bo fajne kaladia, a to, na co teraz patrzymy, to były tylko i wyłącznie rośliny w hydrokulturze. No i to jest ich dział zewnętrzny. Ja już Wam parę razy pokazywałam ten sklep i to, co mnie zachwyciło, spójrzcie, jaki wielki bananowiec, <laughs> jaka donica i duże hibiskusy. Sklep jest ogromny, naprawdę bardzo duży. Asortyment też jest yy, niemały, że się tak wyrażę. Zróbmy sobie zbliżenie, żeby lepiej było widać. No jest tego tutaj wszystkiego, naprawdę miło, sympatycznie. Wiem, że tam na zimę chyba nawet taką ciuchcię dla dzieci wyciągają. I no fajny sklep, super. Można tam bardzo miło spędzić czas, a jak niektórzy lubią nawet sobie zjeść obiadek i naprawdę spędzają w tym sklepie dużo czasu, co jest to jest całkiem przyjemne, tak mi się wydaje. Dipladenie w różnych rozmiarach. No wszystko tu znajdziecie. Dobrze, pooglądajcie sobie do końca już. Ja Was zostawiam z przyjemną muzyczką. Będę się pomału żegnać. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że sklepy przypadły Wam do gustu. I co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! Nagadałam się na temat tej rośliny, więc myślę, że na tym będziemy kończyć ten odcinek. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym. Pa!